Siemaneczko, tutaj Preceltv, witam was bardzo serdecznie w 10. odcinku, jak 10. kanale, jak 10. odcinek, czyli Q&A, no to sobie zaczynamy. Po prostu ja czytam wasze pytania, na nie odpowiadam lub jakieś tam wyzwania, czy sobie tu daliście. A więc pierwsze, Rycho Games pisze: czy nagrasz ze mną jakiegoś challenge'a? Umów się ze mną po szkole, tylko nie, tak normalnie, nie? Zapytaj się i będzie dobrze, nie? Jakieś U, O, U. Jakieś gówno mi tu pisze, żebym zjadł ząbek czosnku. To ja, żeby się nie ośmieszać, to zjem trzy, tutaj już sobie naszykowałem. O. Trzy ząbki czosnku, 1, 2, 3. Jeszcze z matematyki dobry jestem całkiem. To tu jeszcze oszukiwać nie będę, jem od razu.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.
Cynamon był gorszy.
It hurts. I don't want it. I gotta have it. Uh-oh. When I can't find the words, I just
Dobra. Następne pytanie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy tutaj.
no, I love it.
O, następnie Gosia XD pisze: nagrasz yoga challenge z Pitim. Jak widzicie, z Pitim jest taki problem, że nigdy nie ma czasu. Bo akurat mamy taki problem, że mamy lekcję do późnego popołudnia. I po prostu nie ma czasu, kiedy to kręcić, dlatego też tak nie za często wrzucam odcinki. Ale to się za niedługo zmieni. Idą święta, będzie hajs w portfelu, będą to coraz lepsze odcinki, nie? Także tutaj szukamy jakichś tutaj pytań. Uwaga, o! Znowu Rycho Games, mój normalnie ulubiony widz, pisze tutaj: czy chcesz zostać youtuberem sławnym XD? Troszeczkę źle sformułowane zdanie, ja tutaj wiem, że tutaj się uczyłem, Rychu, o, widzisz słownik, który mi się i tak po gówno przyda, bo mi to nie jest w ogóle potrzebne. A więc jedziemy. No, czy chcę zostać sławnym youtuberem? Dasz suba, dasz lajka, może mi się kiedyś uda, nie? Najlepsze, no. Jeszcze tutaj, uwaga, o. Znowu, ja tutaj piszę Ula XD. Jaki down, nie umie ten odkręcić butelki. A patrz, tutaj, popatrz, popatrz, jest butelka, patrz. O. No. Także kto tu butelki nie umie otworzyć, to ja nie wiem.
Kolejne. Tutaj uwaga. Maciej Faltyn, zrób czołówkę do Q&A w piwnicy, nazwij film z dużej, bo lepiej wygląda i może jakieś intro. W tej chwili nagrywam jakimś telefonem. Znaczy, telefonem po prostu nagrywam i to po prostu nie wiem, czy to dobrze wychodzi, no wy musicie to ocenić. No więc jak ja mówię, że będzie hajs w portfelu, to sobie kupię statyw, będzie lepiej. Nie? Tak. No i no to z czołówką w piwnicy, no. W piwnicy mi się żarówka zrypała, także nie ma. Dlatego... Matko Boska, co mi się tu włączyło? No bo dobra, niech będzie. Dobra. Tu. No gdzie są pytania, Matko Boska?
Don't you dare look back, just keep your eyes on me.
Już sekunda.
You're holding back. She said, shut up and dance with me.
O.
This woman is my destiny.
Już pytania są. Szukam, o. Jak często widzisz się z księdzem? Widzę się tak często z księdzem, jak ty z dentystą, tutaj pisze Piotr. Piotr Dziadosz do mnie pisze. Do Q&A, jak często widzisz się z księdzem? No to tak często widzisz się z księdzem, jak ty z dentystą, no. No więc uwaga. Pytanie do... Tutaj Marcin jakiś... Marcin Pyly. Pytanie do Q&A. Co robi Marcelinka codziennie w twoim domu? Sekunda. Już wam pokazuję. Marcelinka! O tutaj! O tu! O! A! Spuściłem w kiblu. Dobra. Spuściłem w kiblu. Uwaga, kolejne pytanie. Kiedy nowy odcinek? Dzisiaj? Teraz właśnie leci? O, chcemy tutaj Wojtek 16 pisze fajne pytanie. Chcemy precla, co to znaczy nie ma precla? To znaczy no, jak nagrywa akurat, nagrywała Marcelinka, może jeszcze z tego kibla wyjdzie, to może będzie dobrze. Ten, to będzie. O. Dobra, uwaga. Chwila. Znowu szukamy pytań. Mówili mi, będą pisać do pytania do Q&A, mówiliście, właśnie widzę. Tyle piszecie, że...
Mamo, napisz pytanie do Q&A. Dobra, dzięki. O. Pierwsza liga fanów Precla, która jest już jakoś nieaktywna, nie wiem kto to ten pisze. Precelku, może intro, albo kutro. Nauczcie się pisać. Tyle wam powiem. No. Może intro. Ludzie święci, mówię, że nie mam na tym czymś, to mi intro nie wyjdzie. Chcieliście muzykę w tle, macie muzykę w tle, nie słychać. Nie możesz. Uwaga. Ola Ziel. Hej, ja jestem Wiki, koleżanka. Masz, ja pierdziel. Kto pisze listy na YouTubie? Ludzie. Dobra, jedziemy dalej. Piotr Dziadosz, no normalnie, no po prostu super. Precel, mógłbyś zrobić intro i bardziej się postarać. Piotr Dziadosz, uwaga! Wpisujemy Piotr Dziadosz. Piotr Dziadosz. Usunął wszystkie filmiki i ma 0 subskrypcji. No. Człowieku, to co ty się do mnie porównujesz? No. Ty. O. Sylwia Dąbrowska. Nagrywaj więcej, super ci wyszło. Dziękuję. Wiem. Patryk Kumański pisze. Spoko film. Dobra. Bartosz Wątroba. Może być, może być. No, może być. Co może być? Może być to być karp na święta, a nie. Jezus. Piszcie jakoś lepiej. No. O, Maciej Faltyn tutaj, no po prostu niby hardcore taki, nie? Maciej 7 Faltyn, widać, że fan Ronaldo. Ja jestem Messi, nie? Pisze, taką ilość cynamonu to ja nosem wciągam, panie Preclu.
I'm Matt Powers. We're out here, Los Angeles. We're taking on the next Castrol Edge Titanium Trials virtual racers.
Dobrze. To nara, bo tutaj wchodzą mi tutaj. To nara.
Two racers, two separate tracks, but we're united on one virtual.
Nagrywajcie, pytajcie. Sorry za ten odcinek, trochę mnie głowa boli. Nora! Drrrr.